Witajcie moi kochani, kto mnie nie zna, to może się przedstawię. Jestem Małgosia i prowadzę ten kanał Czytoholiczka od 2022 roku, a dokładniej od października, a więc niedługo miną 3 lata. No i kochani, dzisiaj akurat jest odcinek poświęcony podsumowaniu czytelniczemu sierpnia i jest to miesiąc, który na razie w tym roku wybiega daleko poza inne, dlatego że przeczytałam aż książek. Na mnie to jest dużo, bo ci, co mnie oglądają, wiedzą, że tak średnio te 8 się gdzieś tam przewija bądź mniej. Natomiast z czego wynika ta liczba? No oczywiście z tego, że jak się możecie domyślać, był to miesiąc urlopowy. I ja także, jak żeby inaczej, miałam urlop od pracy i dzięki temu troszkę więcej udało mi się przeczytać, co od razu oczywiście oznacza, że bardzo mile to wspominam i gdzieś tam mam też takie wrażenie, że książki, które czytamy w pięknych okolicznościach przyrody i podczas pobytów właśnie na urlopie, kiedy nie musimy się stresować pracą, no to one automatycznie nam się podobają bardziej. Tak mi się wydaje i rzeczywiście jak patrzę na to zestawienie, to może dwie, trzy są takie nie za bardzo, które mi się podobały, natomiast wszystkie pozostałe są albo dobre, albo bardzo dobre, albo w ogóle fenomenalne. Także kochani, każdej z tych książek poświęcam bardzo dużo czasu na poszczególnych vlogach, więc myślę, że tutaj z racji tego, że jest ich tak dużo, to powiem dosłownie mniej więcej minutkę o każdej z nich. Tutaj będę też wklejać okładki tu bądź tu, gdyż nie mam już fizycznie tych książek. Zaczynamy. Zazwyczaj robię to chronologicznie, więc tu chyba również tak będzie mi po prostu najłatwiej. A więc sierpień zaczęłam od książki właśnie na urlopie. Tej pierwszej pozycji poświęciłam vlog numer 260, również z przepięknych wojaży i pejzaży nadmorskich, więc jeśli ktoś nie oglądał, to szczerze zachęcam właśnie te pierwsze vlogi zwłaszcza zobaczyć, bo sama chętnie do nich wracam. I tutaj, kochani, jest książka, po którą też rzadko sięgam, taki gatunek jak komedia kryminalna. I ku mojemu zdziwieniu naprawdę była to bardzo udana pozycja. Po pierwsze była rzeczywiście żartobliwa, rzeczywiście śmieszna, a nie głupkowata, co dla mnie ma olbrzymie znaczenie. Była to też poniekąd książka obyczajowa, taka na wskroś babska i po prostu właśnie idealna na urlop. Także naprawdę byłam pod wrażeniem i chętnie jeszcze do tej pisarki wrócę. Następnie przeczytałam Zacisze 13 powrót, a więc oczywiście ciąg dalszy tej historii. I tutaj mamy dalsze perypetie dwóch szalonych nauczycielek, które wpadają w tarapaty. I to jest rzeczywiście ciąg dalszy pierwszej części, więc jeśli ktoś nie nie chce sięgać po dwa tomy, to nie polecam, bo fajnie jest przeczytać to jako całość, a więc zdecydować się już sięgnąć po dwie książki. I tutaj Zacisze 13 powrót to również vlog z wakacji i to jest vlog 261.
Kochani.
Kolejna książka, już niestety przeczytana po powrocie z wakacji, to jest vlog 263 i książka bardzo poważna, a mianowicie Traktat o łuskaniu fasoli. Pan Myśliwski pisze z refleksją, pan Myśliwski pisze poważnie, nie głupio. Jest to rzeczywiście traktat, troszkę taka powieść rzeka, bardzo długi monolog człowieka starszego, który właściwie można powiedzieć, że opowiada nam o wszystkim i o niczym, bo o całym swoim życiu za pomocą różnych anegdot i wspomnień, ale jest to, słuchajcie, taka opowieść, którą ciężko byłoby nie chcieć słuchać. I rzeczywiście, kiedy się to czyta, to człowiek wchłania to i chciałby słuchać tego pana, tej wypowiedzi jak najwięcej. Książka mi się bardzo podobała. Była chwilami taka trudna w czytaniu, w sensie może nużąca w niektórych fragmentach, ale generalnie tyle było tam ładnych cytatów, tyle było tam pięknych różnych refleksji, celnych, takich, wiecie, błyskotliwych, inteligentnych bardzo spostrzeżeń natury ludzkiej, psychologii człowieka, że naprawdę mi się to podobało. Czuć było taką mądrość życiową pisarza w tej książce i myślę, że jeszcze po inne jego powieści sięgnę. Kolejna książka to była wylosowana przeze mnie w Kole Fortuny. Jeśli nie wiecie, to też odsyłam do kiedyś tam vloga z przeszłości, kiedy na każdy miesiąc od marca do grudnia wylosowałam sobie jakąś biografię i tutaj właśnie Dziewczyna z piwnicy, ni to reportaż, ni to biografia, której poświęciłam vlog 264, opowiada nam przejmującą, przede wszystkim dlatego, że prawdziwą historię z życia wziętą z Austrii, pewnej dziewczyny, która od 8, dobrze mówię? Zawsze tu się mylę, czy ona 10 albo 8 lat, słuchajcie, spędziła w tej piwnicy u porywacza, ale niestety mamy tutaj historię tylko z perspektywy jej, bo ten porywacz nie żyje. Więc mamy jakby <clears throat> jej przekaz i w dodatku niepełny, gdyż pewnych rzeczy zastrzegła sobie, że nie powie i w żadnym wywiadzie, w żadnej książce tego nie mówi. Więc powiem Wam, że ciężko mi było ocenić tą książkę, ponieważ wzbudziła wiele pytań, wzbudziła taki niedosyt, że chciałoby się tę historię poznać bardziej prawdziwie, bardziej głębiej, wnikliwie. Natomiast na pewno zmusza ona do myślenia i zastanawiamy się, na ile to wszystko pozostało w tej dziewczynie, bo jednak sprawa była bardzo oryginalna, znana na cały świat, głośna, nietuzinkowa, no bo raczej wcześniej się takie sytuacje nie zdarzały i nie do końca jest to tak straszna historia, jak mogłoby się wydawać z tytułu i o czym ona opowiada, bo ta dziewczynka aż tak źle, słuchajcie, tam nie miała. A dlaczego? To już odsyłam właśnie do vloga 264. Natomiast kolejny Mój vlog, kolejny filmik dotyczył książki już bodajże szóstej części przygód Igora Brudnego, komisarza policji, którą oczywiście stworzył nam pan Piotrowski i jest to kryminał pod tytułem Smolarz. Podobało mi się bardzo. Ja po Igora Brudnego sięgnęłam z chęcią po iluś tam miesięcznej przerwie i muszę powiedzieć, że totalnie kolejny raz zachwyciła mnie ta książka. Podobała mi się zwłaszcza dlatego, że działa się w Bieszczadach, więc ja jako góromaniaczka, słuchajcie, no co chcieć więcej, już nic mi więcej do szczęścia nie było potrzeba. Idealna również na urlop, bo właśnie Bieszczady. No i powiem Wam szczerze, że tak szybko, jak mi się czytało tę książkę, tak rzadko tak mam, że nagle ani się człowiek obejrzy i już jest koniec. Tak płynnie po prostu ta historia idzie, jest mega wciągająca, intrygująca i pomimo, że dotyczy może kwestii, która gdzieś tam nie wydaje się ciekawa, bo jakiejś starszej historii linczu na pewnej żydowskiej rodzinie, to wierzcie mi, że jednak jest bardzo ciekawa. Jest to oczywiście mała społeczność, wszyscy mają swoje tajemnice, wszyscy mają swoje wtyki, jest jedna wielka klika osób, które mają prezencję, które są dobrze sytuowane, które mają stanowiska rządzące w tej małej mieścinie i Igor Brudny, który pojawia się tam jakby nie było jako turysta, żyjący troszkę w głuszy, z dala od mediów, oczywiście wkręca się pomału w tę sprawę, no bo nagle zaginęły tam dwie turystki, a Igor Brudny, wiecie, nie byłby sobą, gdyby nie zaczął węszyć gdzieś tam śledztwa, gdzie ono się pojawia. Kolejna książka, słuchajcie kochani, to jest już vlog 266, który tak naprawdę będzie miał w sobie raz, dwa, 3, 4, 5, 6 książek, dlatego że jest to relacja z maratonu chudzinków, do której bardzo serdecznie Was zapraszam. To jest dopiero druga edycja. Ja rok temu właśnie w ostatni weekend sierpnia zrobiłam taki maraton chudzinków po raz pierwszy. Jak sama nazwa wskazuje, chodzi tutaj o przeczytanie jak największej ilości książek, ale chudziutkich, takich do powiedzmy 200 stron maksymalnie. No i przez 24 godziny. Także akcja z tego maratonu tegorocznego, tym razem w przedostatni weekend sierpnia, jest już na moim kanale, serdecznie zapraszam i dzięki niemu udało mi się właśnie w ciągu jednej doby przeczytać 6 króciutkich książeczek i były to Biały głód, czyli literatura piękna, wstrząsająca, czyta się bardzo szybko, mówi o głodzie, o zimnie, to się wszystko czuje, jest naprawdę na taki swój sposób, słuchajcie, przejmująca bardzo, na wskroś taka bolesna ta książka. Rzeczywiście, mimo że zmyślona, to czujemy, jakby to się działo realnie. Następnie literatura piękna również, czyli rekreacje. No niestety, przepraszam za słowo, beznadziejna. Strasznie się nie wkręciłam ani w fabułę, ani w styl pisania. Totalnie nie było to moje. Czytałam na siłę, żeby skończyć, bo byłam ciekawa, a nuż widelec, koniec mi się spodoba. No niestety książka zawiodła mnie na całej linii. Było tam głównie, wiecie, pijaństwo, poeci, którzy mieli wielkie mniemanie o swojej twórczości, a nie za bardzo ta twórczość była dobra. Generalnie jeden wielki festyn, ni to święto religijne, ni to właśnie Takie spotkanie pospólstwa, wiecie, no nie wiem, dziwne to, dziwna ta książka była dla mnie i ja odczułam, że to jest o takich zepsutych na wskroś ludziach, gdzieś tam, gdzie właśnie też ta kwestia moralności jest przesunięta, były tam zdrady, były to właśnie, lał się tam alkohol strumieniami i generalnie mało tam było tej całej twórczości właśnie pisarskiej w tej książce. Natomiast kolejna książka chudziutka to tym razem japońska proza i to taki, powiedzmy sobie, horror, ale przez bardzo małe H, czyli taka powiastka grozy, no japońska, Przeklęty bębenek. To nie będziecie się bać, od razu wam mówię. To jest taka książka pisana właśnie w tym stylu takim minimalistycznym, japońskim, gdzie mamy i troszeczkę przyrody w tle, i troszeczkę takich prostych, zwykłych, krótkich zdań. Nic wielkiego, naprawdę prosta historia o przedmiocie, w który twórca, tworząc go, przelał, nawet nie wiedział o tym, taką całą swoją czarę goryczy i bólu, że ten przedmiot ów stał się przeklętym. I kto zaczyna grać na nim i kto go słucha, to zaczyna mieć różne takie, słuchajcie, no zwidy, troszeczkę popada w jakiś obłęd, różnie to od tego grającego się tam, wiecie, toczy ta historia. Generalnie, no twórca próbuje ten bęben odnaleźć, by go po prostu zniszczyć, by więcej tego zła na świecie nie powodował. Ale oczywiście czytało się fajnie, no bo japońskie książeczki ja przynajmniej bardzo lubię. Przepraszam za wyraz książeczka, ale to była naprawdę taka, no mała bardzo forma i krótka. Kochani, jeśli chodzi o kolejną książkę, to to chyba była najlepsza z tego maratonu i to była niezwykle piękna, ale nie taka piękna w sensie, że piękne były tam rzeczy opisywane, tylko piękna, jeśli chodzi o zachwyt nad tą powieścią, a więc o styl pisania, bo książka oczywiście była przede wszystkim smutna i jest to, słuchajcie, historia małej dziewczynki pod tytułem Przechodząc przez próg zagwiżdżę, która opowiada nam świat widziany, jej taki największy świat, ale w obliczu dziecka, no to jest głównie świat rodzinny, ograniczony do tej swojej rodziny i ona opowiada nam to, jak ona widzi małżeństwo swoich rodziców, jak ona widzi mieszkanie z nimi, ich kłótnie, ich bolączki, ich problemy z nadużywaniem alkoholu, ich problemy z przemocą fizyczną względem niej, ale nie tylko. I w tym wszystkim bardzo mocno taka no dewotka, można powiedzieć, babcia mocno religijna, która próbuje gdzieś tam scalić tych dwoje młodych ludzi, próbuje opanować sytuację, ale dziewczynki świat, można powiedzieć, runął na naszych oczach i ten opis jest bardzo przejmujący, bardzo przykry, bardzo taki wzbudzający empatię, współczucie, łzy. Naprawdę wzruszająca historia, niesamowicie napisana. Taka relacja, jakbyście, słuchajcie, jakby to nie było zmyślone. To jest naprawdę głęboka książka, bardzo niepozorna, maleńka, chuda, ale wywołała we mnie, Mnóstwo emocji i do dzisiaj, jak o niej myślę, to mam, wiecie, takie ciarki, że jednak to było coś mocnego i ja tą dziewczynkę mam jakby w sercu, więc bardzo Wam naprawdę polecam, bo jest to typowo właśnie opis takiego zburzonego dosłownie dzieciństwa, które runęło, gdzie nie ma bezpieczeństwa, nie ma stabilnej sytuacji, no i ona biedna jest w tym wszystkim, no jakby nie było w centrum tych wszystkich wydarzeń, widzi rzeczy i słyszy rzeczy, których nie powinna ani widzieć, ani słyszeć. Kolejna książka to Świadek, literatura wojenna, częściowo piękna. Jest to o Besarabii, o obszarze, który został przejęty przez obce narodowości i to jest właściwie taka książka właśnie opowiadająca o fryzjerze, który widzi swoją, ale także bliskich swoich krewnych i znajomych taką utratę pomału tożsamości, kiedy oni walczą o swój język, o swoje poczucie właśnie jakiejś takiej grupy przynależności, to wszystko tracą, tracą grunt pod nogami i muszą dosłownie walczyć. Jest tu też opis samych takich walk typu olbrzymi głód i to jest bardzo podobne z Białym Głodem, że mamy tutaj motyw głodu, jakbyście kiedyś takie książki szukali. Strasznie opisane no, bezwzględne okrucieństwo ludzi, którzy chcą tylko przejąć cudze tereny i to mi bardzo nasuwało tą historię teraźniejszej, którą mamy, prawda, za oknami po wschodniej granicy, czyli Ukraina-Rosja. No Świadek. Przejmująca książka, trochę ciężko się czytało z racji języka, ale na pewno mocna, na pewno mocna, a już druga połowa książki bardzo poszybowała do góry jej wartość w moich oczach. I kolejna książka, już ostatnia w tym maratonie, to Kochanie, zabiłam nasze koty, czyli Masłowska. Ta pani pisze specyficznie, każdy, kto ją czytał, pewnie wie. I nie chodzi tutaj już tylko o wojnę polsko-ruską, ale w ogóle o jej styl pisania. To jest książka oryginalna, o której powiem wam, do dzisiaj ciężko mi jest cokolwiek mądrego powiedzieć, bo ja nawet nie wiem, czy ja ją zrozumiałam. Ona miała takie fragmenty, w których sama nie wiedziałam, co autorka miała na myśli i no, ta historia cała niby miała jakąś fabułę, a troszeczkę jakby nie miała. To jest taki zlepek różnych takich relacji z życia właśnie młodej dziewczyny, takiej 30+, takiego pokolenia w bardzo dużym mieście żyjącym, dosyć szybko, które też kończy pracę, nie wiem, w piątek i na przykład zaczyna balangi, tak, od piątkowego wieczoru. Była to dosyć dziwna książka, naprawdę. Ciężko mi do dzisiaj o niej mówić. Jak jesteście ciekawi, to zapraszam Was do tego, jak mi było trudno sklecić recenzję po przeczytaniu, to zapraszam do vloga 266. No, cały czas pomalutku toczyła tam się pewna opowieść jakby, ale taka, wiecie, wyrwana z kontekstu. Nie było tam jakby wstępu, środka i końca, tylko to był taki wycinek z pewnego życia, taki fragment. I ciekawostka, tam pani pisarka sama umieszcza siebie jako pisarkę w tej książce, ale jako taka postać, byśmy powiedzieli w filmie drugoplanowa, niemniej się pojawia.
No i kochani, później już po tym maratonie, ostatnia książka przeczytana w sierpniu, dosłownie w ostatnim tygodniu, tydzień temu, to reportaż. Reportaż, który miał mi podpasować pod niefikcjonalne bingo i podpasował jako ostatni rzut na taśmę właśnie o katastrofach książka, reportaż i uważam, że jest to jeden z najlepszych reportaży, jakie czytałam. Bardzo wnikliwy, bardzo szczegółowy, naprawdę obszerna pozycja, ale przez styl pisania czyta się bardzo szybko i płynnie. Nie zraziłam się ani jakimiś opisami z technicznej strony, ponieważ on ma takie wszystko mniej więcej wyważone i tam dosłownie jest naprawdę dokładne potraktowanie tej historii, począwszy od budowy reaktorów, począwszy od tych wszystkich sylwetek, które tam mają znaczenie w tej historii. To już nie są anonimowi ludzie. To jest dyrektor elektrowni, który ma swoją żonę, ma swojego synka. To są strażacy, których też poznajemy, ich najbliższe rodziny. To są ludzie, którzy począwszy od tego wypadku, który jest tu bardzo mocno opisany i bardzo dokładnie, co się takiego zadziało w nocy, z 26 w nocy, tak, po północy, 26 kwietnia i wszystkie te następstwa później, czyli jak to wszystko miało miejsce po kolei, kto kogo zawiadamiał, jak były informowane media, czy w ogóle były, jak się zachował Związek Radziecki w tej sytuacji, bo ta elektrownia oczywiście była na miejscu terytorium dzisiejszej Ukrainy. No i kochani, strasznie się to czytało przejmująco. My po prostu się zżywaliśmy z tymi ludźmi i myślę, że kto to przeczytał, temu Czarnobyl już na zawsze coś, będzie ta nazwa się z czymś kojarzyła. Ja co prawda żyłam w tych czasach jako małe dziecko, ale też już gdzieś tam była ta sprawa poruszana w mojej rodzinie, chociażby przez rodziców. Natomiast też oglądałam serial na Netflixie, który był bardzo tak wiarygodnie skonstruowany i bardzo mocno też przejmujący, dużo miał szczegółów, więc to jakby było takie podsumowanie, ale jeszcze bardziej wgłębienie się w temat. Jeśli ktoś nic o tej sytuacji nie słyszał, to naprawdę polecam, bo była to jedna z głośniejszych, jak nie najgłośniejsza katastrofa lądowa dotycząca właśnie elektrowni jądrowej. Także bardzo ciekawa, wyczerpująca temat. Długo pozostanie w moim sercu i w mojej głowie to na pewno. No i kochani, tyle. Zamykamy. Przebogate gatunkowo, różnorodne mieliśmy i komedie kryminalne, i thriller, i troszeczkę horror, i sporo literatury pięknej jak na mnie. Zauważyliście, że takie chude książki często są właśnie z tej kategorii? Ja to tak ostatnio spostrzegam. No i właśnie, co tu jeszcze było? No był reportaż, była biografia, także polecam Wam tak naprawdę wszystkie te książki. Najmniej podobały mi się niestety no te rekreacje z literatury pięknej i troszeczkę zawiodła mnie książka Kochanie, zabiłam nasze koty. Natomiast wszystkie pozostałe Najbardziej takie hity już, które mogłabym ocenić dla mnie, no to odkrycie to jest to Zacisze 13, bo nie spodziewałam się. Traktat o łuskaniu fasoli, wiedziałam, że będzie dobry i był dobry. Ale na przykład Smolarz, powrót do Igora Brudnego, super, super zabawa, super rozrywka i tak samo Przechodząc przez próg zagwiżdżę, niesamowicie mocno przeżyta przeze mnie książka z literatury pięknej. No i O północy w Czarnobylu. Myślałam, że będzie to za ciężki reportaż, ale nie. Jestem z tych osób, które po przeczytaniu tego grubasa twierdzą, że da się tę książkę przeczytać szybko, jak w nią po prostu wnikniecie. Także polecam serdecznie wszystkie te książki tak naprawdę. No i mówię już za długo, więc pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym vlogu.